Tu ja cię zgłoszę zaraz, y, że ty wstawiasz mnie, jak ja nie chcę, to wiesz.
Ja cię zgłoszę, da.
Ta się skitrał w namiocie. O, to hibiskus.
<laughs> No to kurwa nieźle.
<laughs> Sorki. Ale na głowę skoczyłem z Nyko. Się chłop zdziwić musiał. <laughs> Co to za jakiś kolejny wariat? Ej, no powinno przejść przez płot. Siema, Maniek.
Ty jeszcze jednego to masz. E, od stacji paliw.
<laughs> Gdzie tu jest stacja paliw, ziomek?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> A nie, dobra, wiem. No, widzę, idzie. Ale to taki co ino z koski go. <laughs> Teraz będzie pisał, eee, zabijesz widzę. Nic nie miałem.
<laughs>
Tam jak biegnie dwóch na szpital. Trzech nawet.
Pewnie bambiki.
No oczywiście, że tak.
Tak wnyką kurwa wjechać z nich.
Ta będzie zaraz z krową wjeżdżane.
O kurwa. <laughs>
Kto takie fajne drabinki na wieży postawił?
Jest tam.
<laughs> Haha, to krychu. Ty, a któryś już tam pompę przeładowuje.
To poczekaj, oddal się i tepnij mnie.
Czekaj, czekaj. Już, czekaj, czekaj. Ja tylko słyszałem dźwięk pompy, nie?
Ta, widzę ich. Przyczajoni są.
Ja sobie też na pompę zmieniłem.
W aptece typa widziałem.
Gdzie są?
Apteka.
Ja się tam chętnie wjebię, nie?
Zobacz.
Czekaj, na dachu jeszcze jeden siedzi tutaj.
Ej, plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy, plecy.
Apteka, apteka, apteka.
Plecy most mamy.
Dobra, nice. O. <laughs> Siema. Co kurwa zabił mnie? <laughs> Nie.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Na dachu mol. Na molu. Tam y, jest drabina z prawej strony. Nie, Zejsa, ale teraz ma pompę ze mnie. Wego tam kurwa.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Sorry, ja myślałem, że mnie nie zabije. Nie strzelałem do niego, mówi siema na czacie.
Daj mi tego blunta, to ci go zabiję.
Leży, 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 leży.
Ładnie.
Dobrze, frajera.
Kurwa.
Leży, leży.
Lol.
Do ciebie strzela.
Do mnie, on tu gdzieś jest.
Ty, do mnie ktoś też strzela.
No.
Ej, do mnie ktoś też wali.
Piu, piu. A, normalnie, czołga się tam.
Czekaj, zadupany.
Za drzewem.
Tutaj się do mnie kurwa strzela.
No, ajsu. Ta jest coś za chatą, w której siedzę.
Na moście, no, Krzychu.
Na moście?
No, na moście.
Jest na dachu tej chaty, w której siedziałem. Zaraz go ten, zaraz mu plecy robię.
Ej, tu jest homa, ma. Wbiję się do bazy.
Lecę z góry na niego.
<laughs> Jaki objazd, kurwa. Jak on wytepał już pewnie. Gdzie ty go, kurwa?
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Przed nami, przed nami.
Ale chase.
Ale ci wpierdoli.
Celuję, ała.
Co on kurwa ma?
Dobra, elo. <laughs> Hehehe. P dziewięćdziesiąt Warrior.
Masz jakąś broń na daleko? Walnij tam żelazo.
Nie mam, ni chuj.
Jestem, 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 jestem.
Tepaj tutaj do nas.
Kurwa, nie mam parasoli, żeby tam...
Czekaj, pa, pa jak to robię teraz.
Tepaj mnie. Kurwa.
Jest zaś mi jeszcze jeden, jeszcze jeden ty.
Kurwa, połamałem się. Dobra, nice.
Leży.
No jelo, króciutko.
Ja pierdolę. Typ kampi na respawnie.
Free temki, elo.
Tak ładuję buty, ja pierdolę.
Ty, ten ile staffu miał na sobie. Trzy pompy, fasilaucik, Eagle Fire.
Wo, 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 wo.
Hopie, hop, hopie.
O kurwa.
Co ty gadasz? Ej ty! Na plecach mam typa.
Czekaj, uciekaj, uciekaj. Do, w moją stronę chodź.
Zabił mnie. Co to za typek lutuje itki? Co to za typ za drzewem koło ciebie?
Gdzie? Koło mnie?
Komosia.
X D.
Wszystkich stąd walę, bo potem będzie niepotrzebna zadyma. Ty, ty wziąłeś tą A P C T?
Ta.
Nice.
Kurwa.
Ty, widzę, widzę go, widzę. Czekaj, podjedź w moją stronę. O, dobra, nice. Nice. Idę, idę. Leży.
Ja pierdolę, dzięki.
Luzik.
Kurwa. Ej, ty jeszcze jeden. O, jak mu wyjebał.
Majster.
<laughs> Patrzcie na mój nick, patrzcie mój nick.
Ta, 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 ta.
Lutuję.
To ja go nie widzę.
Ja nie wchodzę. Nice.
Leży.
Brawo.
Myślisz?
Tak, tak jak ostatnio, kurwa.
Ty.
Ja walę strzała i spierdalam.
Z daleka by się kurwa strzelało.
No.
Tak, Avenger albo coś.
Będziesz chyba.
Albo saberka.
Albo dachem, albo dachem było.
Nie wiem. O!
Jestem.
Nice. Wchodź, wchodź, wchodź.
Lutą pewnie. O ja pierdolę.
Ty, uważaj, uważaj, bo to są pootwierane. Łóżka, łóżka są. Skrzynki kolejne. Dawaj łóżka.
Może ja tam wbijam do środka dalej.
Dobra. Jest uwaga, żeby nigdzie nie wyszedł żaden. Jest tu coś w ogóle?
Kurwa, chyba nie. Tam są skrzynki, ale tam jest pusto w ogóle.
Tu też.
Góra, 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 góra.
Dobra?
Loa ma, dostał ode mnie.
Dobra. Nie, my tu już chyba nic więcej ciekawego nie zrobimy. O kurwa, spadłem na dół. Ty, jak tu jakiś chłop pod bazą siedzi.
Ty rzuć, idziemy?
Ty, pa. Tutaj ciastek.
O kurwa, z dachu mi wali.
Siema. Wyskakuj z dressingów i z e, pomidorków. Dach, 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 uważaj.
Tylko jak na...
Retu, zostaw mnie, no. Jestem tym y, widzem, za k- który ciągle mówił coś tam.
<laughs>
Mosiu, jak tam kanał, co ty na YouTubie wstawiłeś mnie? Powinienem zgłosić, powinienem.
Dojebał.
Ej, Retu, ja cię zgłoszę zaraz, y, że ty wstawiasz mnie jak ja nie chcę, to wiesz.
Ja cię zgłoszę, da.
Na policję będzie dzwonione. Dzień dobry.
To jest youtuber, kurwa, ten.
Pewien youtuber pięć tysięcy subów, co go nikt nie zna w życiu, jak mówię w grze. <laughs>
<laughs> O ja pierdolę, ale mam deda.
Ja już wjechałem.
Boże, ale nastrzelałem w niego jak dziecko małe.
Tego nie
<laughs> Ten typ mi napisał, wiesz, że udostępnianie niku <laughs> na YouTubie jest karalne. <laughs>
Kto, Kasper?
Ta, ten co pod jego bazą byliśmy.
Nie, ja poza chwilę wyjebane.
Bo usuną tobie filmy.
<laughs>
<laughs> Halo, policja. Siema. Yy, na przykład taki Timmy yy, Flakes, co napisał, o co chodzi z tym licznikiem metrów, jak ktoś kogoś zabije. <laughs>
Ja.
Też mnie może teraz zgłosić na policję. <laughs> Publiczna egzekucja. Tepnij donate dam, bo tu nie gram. A, to nie zabijaj, czekaj, T P A. No nie! O kurwa.
Robisz?
<laughs> Pozdrowisz ta normalnie, wariacie. Po, po, po streamie będzie pozdrawiane.
Nie, ja może ich nie puszczam dalej, bo mi kurwa rozpierdoli.
Już to Mali rozpierdolił.
Bijcie się o tą cekę na łapki.
Dobra, jestem za. <laughs> Nie, kurwa, nie, proszę.
<laughs>
Ale ci wpierdolę.
Rzucił normalnie za trzy.
Ale ci wpierdolę.
Teraz będzie.
Ała!
<laughs>
No kurwa, chuj ci w dupę.
Ej, ej, ale nie, nie, nie.
Nie strzelaj, no kurwa. Mogę wyjebać?
No nie wiem.
<laughs>
Publiczna egzekucja w plecy? O
Dobra, spierdalaj.
Dobra.
dobra, screena chcę, to czekaj. Pa, ustawcie się. A, zrobił chyba. Ta, normalnie widz wysłał potem tego screena. Możecie sobie zobaczyć właśnie na ekranie, jak to wyszło. Proszę zostawić tą cekę. Ale biegałem jak mrówki.
Ty, jak on tam wlazł?
No bo kurwa zostawiasz drzwi zawsze otwarte.
Pierdolił.
Yy, pójdziemy i zginiemy wszyscy trzej. Tak to widzę.
No bo kurwa jakiś penek dziwny.
Mosiu powie tak, Mosiu powie tak. Kurwa frizy jebane. Tak powie.
To już, jak tak powie, to już wiadomo, że padamy.
<laughs> O kurwa, de.
Ty, zajebali go.
Ale jazda.
Chłopacki.
Był, był, był. Widzi mnie skurwysyn!
Nie mogę.
Aaaa!
<laughs> Nie, nie, nie wychylam tego dachu, bo...
Nie opłaca się pany. Ja stąd spierdalam.
No, szkoda, amo.
To on będzie, to Starlight znowu tu przyjdzie, sto procent.
Ta. Rajd ze zdejmowaniem ścian.
Kurwa, ściana, to są ceki, mówię.
O, <laughs> lol. <laughs> Ale śmieszna akcja.
Kurwa, razy tu są. Ja bym to baną, nie?
Ale fajne itemki tutaj są. Normalnie mogę sobie trochę dressingów zebrać.
Ja bym to wanną.
O, tak, tak. Skoczył na dół chłop.
Pierdolę. Kłamiesz.
No kurwa, na własne oczy widziałem jak leci, ale drugi na dachu dalej
Ten...
Ale kurwa faker.
siedzi.
Ło, kurwa.
No i pa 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 pa.
Ale cho... Ej, jest kurwa, za drzewem blisko mnie, kurwa.
No i kurwa brawo dla Reta.
Utkaj mordę. <laughs>
Więcej się boją zejść, nie?
To niezła zabawa chłopaków.
Dobra, ja zaraz im wypierdolę, nie?
W trzech na tym dachu i Steamberek.
Może, może ja tam kurwa idę.
Snajpa by się przydała teraz.
Co kurwa snajpa, zobacz to.
Jeden zeskoczył.
O, zleciał, jeden zleciał.
Nice.
Le, le, leży.
O i to karma.
Widzę go.
No i elo.
O, kurwa wyskoczyli ledwo i dostali.
Bardzo dobrze, Mosiński.
Po głowie. Nie trafiali go. Wyjebałem.
Dostał dwa razy. Ale z tego nyka to wiesz ile to bije. Znowu po łbie.
Po głowie.
O! Z, in z lewej strony bardziej. Już z Timberki do mnie wali.
Ty ciekawe ile oni mają, mamo.
Nie wiem, ale że ich to w jakikolwiek sposób bawi. To ja widzę go.
Chcesz tego zabij.
Serio, oni do mnie strzelają, jak się w miejscu nie ruszam, a i tak nie trafia.
Weź go zabij.
A nie ty retu. Bo będzie auto.
Bo co będzie?
Unsub. Pa. Jak to robię? Kurwa, freeze tu jest! <laughs> No to trickshot nie wyszedł.
Jaki kurwa lewitowany.
<laughs> Ja, a miało być tak fajnie, że mu na łeb skacze i mówię, ale masny killa. Jest za tym drzewem.
Jest na drzewie. O chuj. Jeszcze górka.
Kurwa, co tu się dzieje? Ja pierdolę, z dziesięciu stron.
Ty ja nawet nie wiem, od kogo dostaję.
Jeden tutaj za militarki. O, jest, tam biega. Ja idę go upierdolić.
Poczekaj, zaraz go dojebie.
Kurwa. Dobra, żyję, mam się dobrze.
<laughs>
I tu freeze na osiem minut. Jest na, na, na wieży, na schodkach.
Tak, widzę. Kurwa.
Dobra. Leżą, elo. Oni to już bez itków w ogóle.
E, tutaj jest... Albo dobra, to nie jest ich.